Nasze dzisiejsze spotkanie literacko-muzyczne jest wyjątkowe i już Państwu tłumaczę, co ten napis oznacza. Nad sceną 20 lat minęło. 20 lat minęło pięknej pracy twórczej pana Krzysztofa Galasa, którego wraz z małżonką panią Aliną witamy bardzo serdecznie wielkimi brawami.
Czysta i piękna, aż serce pęka. Człowiek wciąż mija swoje dni i gdzieś odchodzi. Pewnie na zachód swój zachodzi. I cień zostawia oprócz siebie. Potem się w wierszach jego grzebie.
20 lat temu ukazał się mój pierwszy tomik poezji pod tytułem Róża Przeznaczeń. Większość moich kolegów, koleżanek, poetów robi tak, że oni już tworzyli mając 6 lat, bo pisali laurki w przedszkolu i tak dalej, i to było do rymu i robią sobie tam. Ja zadebiutowałem tomikiem Róża Przeznaczeń 20 lat temu, miałem 40 lat i na swoje 40. urodziny zrobiłem sobie taki prezent. I od tego tomiku z ISBN-em oficjalnego tomiku liczę swoją twórczość. A że akurat splotło się razem to, że na scenie mamy też 20 lat jako sobie przeznaczeni i teraz uzależnieni od marzeń z moją żoną w duecie, no to swoją drogą też mamy to dwudziestolecie. No dzisiaj przede wszystkim tutaj się na poezji skłaniamy się w stronę poezji.
No to powiemy o tym, co za chwilę, ale to powiedzmy właśnie o tym symbolicznym tomiku. Co to był za tomik? O czym? O miłości?
To był tomik o miłości. Oczywiście chcąc napisać pierwszy tomik, to jest zawsze trudno, bo ja sobie tak w pewnym momencie zdałem sprawę, że dopiero teraz wszyscy poznają moje myśli i wszyscy będą wiedzieli, o czym ja myślę, co ja chcę napisać, co jest dla mnie ważne. No oczywiście najważniejsza była moja żona Alina i dla niej ten tomik powstał i właściwie są tam tylko strofy o miłości, ten Róża Przeznaczeń. Natomiast drugi tomik był już o egzystencji i było to już zupełnie inne pisanie, bo moja pani poetka, która mnie wprowadzała w arkana poezji, powiedziała: Krzysiu, już wszyscy wiedzą, że Alusię kochasz, napisz o czym innym.
Kozetka przykryta prześcieradłem. Spowiedź odbywa się na leżąco. Nie widzę twarzy. Między dotykiem a słuchem spowiedź pacjenta. Wtrącam pojedyncze zdania, rozluźniam mięśnie, uciskam kręgosłup. Słowa spowiadającego się niczym rzeczny namuł pokrywają moje wnętrze. Nie udzielam rad, przestróg ani rozgrzeszenia. Obciążony nadmiarem cudzych zwierzeń, oczekuję dla siebie wsparcia.
Ale od tamtej pory minęło 20 lat, więc tych tomików jest dużo więcej, prawda? I teraz też no, to bycie razem z literatami, współtworzenie wspólnie tego środowiska tak naprawdę w Poznaniu, prawda?
No ja nigdy bym w życiu nie przypuszczał, że wstąpię w szeregi Związku Literatów Polskich, że mnie tam w ogóle przyjmą. Okazało się, że po trzecim tomiku, co jest warunek konieczny do tego, żeby się przyjąć, to żeby się tam dostać, to po prostu zacząłem tam działać i teraz jestem prezesem oddziału wielkopolskiego i wydałem teraz w lipcu 11. tomik. Się nazywa W osłupieniu. Taki cały czas jestem w osłupieniu nad tym światem, dlatego no, mówią, większość ludzi mówi, że książka jest smutna. Być może smutna troszeczkę ta książka jest, ale jaka ma być?
To powiedzmy jeszcze o muzyce, no bo to przecież nie tylko poezja, ale także no właśnie tworzenie muzyki, granie na instrumentach, no to też od 20 lat.
No to właściwie tu mogę powiedzieć, że od dziecka, ale występujemy 20 lat na scenie, można powiedzieć, bo nauczyłem się grać na gitarze mając 12 lat i bardzo dużo rzeczy już grałem, bardzo często grałem jako młody człowiek, ale nigdy by mi nie powstało w głowie, że ja kiedyś będę ludziom grał, będę po całym kraju i po Europie jeździł i po prostu śpiewał i grał i z takim dobrym skutkiem. No, jako 60-latek w tej chwili mogę się cieszyć i czuć spełniony, że taki popyt na tą naszą muzykę, na tą naszą twórczość jest. W przyszłym roku znowu jedziemy do Hiszpanii i po prostu chcemy to robić. Ja bardzo dobrze się czuję jako bard, jako śpiewający swoje teksty. Potrafię komponować, nauczyłem się tego i dobrze, że może tak być.
Ten dom miał mieć jasne pokoje, pachnące drewnem podłogi i jasne poręcze na krętych schodach. Nie ma domu ani mebli, jest nowa epoka, dawno już nie moja.
A jakie plany na przyszłość, jeżeli chodzi o muzyczną stronę? Czy coś już się tworzy, coś nowego będzie?
No teraz przede wszystkim publikowanie w internecie, czyli teledyski, filmiki z naszymi piosenkami, bo z płytami jest ciężka sprawa, bo dla mnie nie jest to problem wejść do studia, opłacić sobie studio, nawet opłacić sobie muzyków sesyjnych, nagrać nową płytę. A kto tą płytę kupi? Że do sklepów nas nie wpuszczą, a do radia z tą muzyką też nas nie wpuszczą. Więc te wszystkie struktury są dość hermetyczne i dość pozamykane. Może będziemy mieć odrobinę szczęścia, że jakiś menadżer albo człowiek wpływowy na nas zwróci uwagę i będziemy mogli następny jakiś większy krok zrobić. Na razie nie ma na to w ogóle żadnych widoków.
Tego panu życzę, państwu, ale i czytając na pana temat, no to tak, poeta, muzyk, ale też sportowiec. No to powiedzmy coś o tym.
No to było bardzo, bardzo dawno temu. Zdobyłem 38 medali na Mistrzostwach Polski i to jest dorobek jakiś duży, ale skończyłem karierę mając 19 lat, więc to było ponad 40 lat temu, więc to było bardzo dawno. Ale byłem paraolimpijczykiem, zdobyłem 4. miejsce na olimpiadzie na 100 metrów grzbietowym i tego mi już nikt nie odbierze.
A jakieś jeszcze inne hobby, zamiłowania, czegoś, czego o panu jeszcze nie wiemy?
No. Ja przede wszystkim jestem poetą. Czuję się poetą, ale niestety wiersze nie powstają na zamówienie. Jestem też, jest jedna taka rzecz, o której nie mówiliśmy. Jestem dziennikarzem. Przeprowadzam wywiady z poetami i z bardami, czyli ludzi mojego środowiska. Bo mi jest łatwo, bo ja wszystkich ludzi w Polsce znam, którzy śpiewają i którzy piszą wiersze.
Gdzie można czytać publikacje?
Na stronie dziennikarzy, Stowarzyszenie Dziennikarzy RP.
To proszę jeszcze powiedzieć, jak pan tu jest związany z Raszynem, no bo przecież nie pierwszy raz tu jesteśmy, to chyba to już jest taka rodzina dla was, prawda?
Teraz z Raszynem już trzeci rok robimy z panem Dominikiem. Bardzo obopólnie ta współpraca się świetnie rozwija. Ale ja tu w ogóle jestem wychowany na Raszynie. Ja tu od dziecka mieszkałem, że nawet jako człowiek niewidomy znałem tu każdy kamień, każdy róg, każdy trawnik i tu się czuję jak u siebie.
Jak ocean się cofasz i wracasz po mnie. Ciągniesz za sobą pełną sieć wspomnień. Tak cicho szumi, tak lekko wspominam.
Prawie za każdym razem w trzeci poniedziałek gościmy tutaj, mamy taki wieczór literacko-muzyczny, zawsze przepiękny, zawsze długo wspominany, a także oczekiwany przez naszych seniorów. Ja osobiście się cieszę, że kiedyś na podstawie jakiejś luźnej rozmowy powstał taki pomysł, żeby tego typu spotkania tutaj robić i wypełniać ten kapitał, jakim jest wolny czas naszych mieszkańców osiedla i okolic wcześniej urodzonych. A jeżeli chodzi o działalność klubową, no to w tym momencie mamy jeszcze grupę seniorów nad morzem, w Wiciach, to już ten ostatni turnus zorganizowany w czasy dla seniorów. Tak więc w przyszłym tygodniu będziemy już w komplecie. Pomalutku ruszają już wszystkie zajęcia dla dzieci, dla najmłodszych tutaj, tak więc mamy też zajęcia ruchowe, zajęcia z zumby, zajęcia z rysunku. Na to wszystko serdecznie zapraszam, zachęcam do odwiedzenia chociażby naszej strony internetowej, a także staramy się na bieżąco reagować to, co się dzieje. Wiemy, że połowa Polski w tej chwili zmaga się z powodzią, w związku z czym już od samego rana za sprawą administracji osiedla Raszyn, ale także przy udziale całego zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald uruchomiliśmy akcję, gdzie we wszystkich naszych czterech klubach należących do Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald prowadzona jest zbiórka. Właśnie od dzisiaj, od 16 września można do klubu w godzinach ich pracy, czyli w tych godzinach popołudniowych dostarczyć przede wszystkim wodę butelkowaną, niegazowaną najlepiej, a także żywność z długim terminem przydatności, chociażby makarony, chociażby puszki. To wszystko będzie do Kłodzka dostarczone już w najbliższy czwartek. Pierwszy transport, ale myślę, że jeżeli akcja będzie rozpropagowana i rzeczywiście cieszyła się tutaj hojnością, dobrym serduszkiem spółdzielców i nie tylko, bo przecież do naszych klubów przychodzą także osoby spoza Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald, będzie się cieszyła powodzeniem, to będziemy tych transportów starali się uruchomić jak najwięcej.
Później to zresztą wszystko jedno, bo słowa w końcu zawsze bledną. Niech będą słowa, niech będą wiersze i te od nowa pierwsze.